Dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj w terenie wziąłem dzisiaj rowerek się przejechać, piękna pogoda, zobaczcie, ptaszki śpiewają, idzie wiosna. Już niedługo będziemy siedzieć w swoich szklarniach, w swoich ogródkach i będziemy sadzić, siać, wysiewać i tak dalej. A na razie jeszcze ja próbuję coś po prostu innego zrobić, zanim się zacznie sezon i tak pomyślałem, że troszkę dodamy trochę nowego kontentu. Dodam takiego czegoś, że będę robił też takie wycieczki na rowerach i będę pokazywał gadżety też związane na przykład z takim, no może nie lekko survivalem, ale z takim, wiecie, na przykład jak mieć darmowy prąd, to będziecie na działce i nie macie na przykład tam prądu i będziecie chcieli sobie naładować po prostu telefon, to będę też takie gadżety pokazywał, plus na przykład coś, żeby sobie rozpalić jakiegoś mojego grilla i tak dalej. No i tak pomyślałem, że połączę to też z jazdą rowerem i po prostu będę Wam pokazywał. A w ogóle zobaczcie, co tutaj jest, widzicie w tle, jakie mamy super siedlisko. Ja jestem w szoku, jak je zobaczyłem. Zobaczcie, jaka miejscówka. Całkowicie ona jest pod lasem. Bo tak mówię, pierw może Was zapytam, czy będziecie chcieli coś takiego oglądać, to dajcie znać. To będę Wam pokazywał też takie gadżety troszkę właśnie w takim plenerze. Zanim zacznie się po prostu sezon ogrodowy, bo wtedy będę kręcił dużo filmów u mnie w ogrodzie. A teraz po prostu tak postanowiłem właśnie trochę sobie pojeździć, pozwiedzać, zobaczyć okolice. No i zobaczcie, jakie piękne miejsca właśnie mogę sobie spotkać na swojej drodze. Normalnie mistrzostwo świata coś takiego mieć gdzieś pod lasem, do tego jakieś ogródki uprawiać sobie i tak dalej. No mistrzostwo. Wiecie, człowiek mieszkał całe życie w bloku, to nie miał z tym styczności, a teraz po prostu człowiek może wyjechać z tych murów wielkich, a pewnie dużo osób z Was też pewnie mieszka gdzieś tam w bloku i tak dalej, pewnie też szuka takiego miejsca swojego na ziemi, żeby sobie znaleźć i sobie w takim miejscu zamieszkać. No nic, ja teraz biorę rowerek, jak widzicie, i jadę dalej się gdzieś przejechać i zobaczymy, jak coś fajnego znajdę. A dopóki się nie zacznie sezon, a jak się zacznie już sezon, już będzie fajnie ciepło, to będziemy działać po prostu w ogrodzie i będziemy dużo filmów nagrywać. No po prostu chciałem tak content rozszerzyć, żeby nie wszystko było, nie było tylko ogród, tylko będą też inne po prostu rzeczy, jakieś wycieczki rowerowe, jakieś właśnie też gadżety w terenie, pokazywanie. Ale zobaczcie, jaką znalazłem miejscówkę, ktoś tutaj właśnie sobie mieszka. Zobaczcie, normalnie sztosik, patrzcie.
Zobaczcie, tutaj taki domek, wszędzie są pola, lasy, opuszczone jest wszystko. Znaczy tutaj ktoś nie mieszka akurat, ale zobaczcie, jakie fajne też siedlisko takie właśnie do zamieszkania. No akurat jest zajęte, bo już ktoś tutaj mieszka, ale kurde, aż się przypomina to, jak było dawniej, co były takie gospodarstwa właśnie w polach, otoczone polami, ludzie uprawiali i tak dalej. Także kurde, powiem wam, że sztosik. Pojedziemy sobie troszkę do przodu. Tutaj widzę, pieski szczekają. Zobaczcie, taki sad też stary znaleźć, to też jest rzadkość. Teraz wszystkie takie drzewa, co to chwilę chorują, trzeba pryskać to, tamto. A te stare drzewa to nawet nie są te sady opuszczone i to wszystko normalnie ładnie rośnie bez żadnych pestycydów. Zobaczcie tutaj, o tutaj też jakieś takie fajne siedlisko. Też właśnie, zobaczcie, stodoła, jakiś dom. Wszystko tak właśnie zrobione w takim kwadracie, że po prostu wszystko jest w środku. To chyba nikt nie mieszka, to chyba opuszczone jest. Nie ma nikogo nawet, żeby się zapytać o sprzedaż. Ale może gdzieś dalej, jak coś znajdę, będą jakieś tabliczki, to wam po prostu pokażę. Kurde, powiem wam, że fajnie tak sobie rowerem teraz właśnie pojeździ, już tak fajnie zielono się robi. Coraz fajniej. O, tutaj trochę będę miał ciężko, bo tu takie błotko się zrobiło. Ale normalnie aż dla zdrowia fajnie tak sobie wyjechać, pooglądać na razie, poplanować. Człowiek sobie może poprzemyśleć różne rzeczy, co, gdzie, jak. O, tutaj chyba coś się stało, to chyba piorun walnął w drzewo, albo coś w tym stylu. No możliwe, że to była wędzarnia właśnie, albo jakiś może kurnik, albo coś w tym stylu. Albo suszarnia jakaś, zobaczcie, bo są takie właśnie z gwoździkami, tam można było coś na tym powiesić, może jakieś zioło albo coś. No taka chyba wędzarnia to była, albo suszarnia. Bo komin jest, to musiało być tutaj palone. O, to jest to drzewo takie zawalone duże. Ale to raczej po prostu zgniło. Pełno takich miejsc jest opuszczonych. A ludzie normalnie jeżdżą i szukają po całej Polsce i szukają takich miejscówek. Zobaczcie. O, tam też. No fajnie, tylko brakuje jakiejś takiej... A nie, jest tam stodoła jakaś z tyłu. Jest tam jakaś... No i będąc w takim miejscu pewnie nie obejdzie się od bezgoniącego psa. O kurde. A nie, leci za mną. Ale chyba nie będzie. Chyba nie będzie mnie gonił. Zobaczcie. O, właścicielka się odezwała. O.
Zobaczcie teraz, jaki klimat. Założę się, że dawno takiego klimatu nie widzieliście. <laughs> Ja już się aż zdziwiłem. Zobaczcie, co jest na przystanku. Na przystaneczku są krzesełeczka. Ach. Zobaczcie, można sobie usiąść, odpocząć i poczuć się jak kiedyś w szkole za dawnych czasów. Na takim krzesełku, zobaczcie. <laughs> Sztosik normalnie. No takich krzesełek to ja jeszcze nie widziałem nigdy na przystanku. Wjeżdżam na taką opuszczoną stację. Nie da się chyba nigdzie wejść. Szybko wybijane. Zamknięta jest. Na internecie jak gdzieś patrzyłem, to były jakieś zdjęcia, że to otwarte, ale chyba jest pozamykana cała stacja. No. Ale czuć taki klimat. Zobaczcie. Żeby tylko roweru nikt nie zawinął. Nieupoważnionym wstęp wzbroniony. Jakiś balkonik. Ale spokój. Zobaczcie, wkoło jest tylko las. Tu też chyba zamknięte. Obiekt monitorowany. Dziwne, bo nie widzę żadnych kamer, żebym monitorowany. Ale jest klimacik. Gdzie my tutaj z tymi motorami? Ja tu motorem żadnym nie jeżdżę. Dam was od góry, żebyście sobie zobaczyli. Bo ja to nie będę widział. Ale sobie na filmie zobaczymy. Przez okno zajrzymy.
No nic, pozamykane jest, także tutaj nie wejdziemy. Także wsiadam na swój dyliżans marki Cube. Jedziemy dalej. Zobaczcie, jaki klimacik. Kurde, jak ja dawno nie jechałem pociągiem. No nic, zjeżdżamy w dół. Kurde, zobaczcie, jak mi się koła oblepiły. Mówię, co tak szura? A tu po prostu mi już koło drze o błotnik. Bo tu takie błoto jest, zobaczcie. I kurde, aż ciężko jechać na takich wąskich oponach jeszcze. <laughs> No nic, dobra, jedziemy do przodu. Zobaczcie, tam daleko też chyba było jakieś siedlisko, to ktoś sobie tam odnowił. I zobaczcie, w jakim miejscu sobie ludzie mieszkają. Z dala od sklepów, od wszystkiego. Tutaj były chyba jakieś bagna, bo woda poszła w dół, ale widać takie jeszcze glony, to wszystko takie jeszcze przegnite jest po zimie. A my sobie pójdziemy tutaj zobaczyć, bo zobaczyłem fajną taką miejscówkę. O, tam mamy te bunkry. A my sobie tutaj zejdziemy. Mam nadzieję, że się tutaj nie zapadnę nigdzie. Bo tam taka jakaś ścieżka jest. Może nie wpadnę nigdzie. Jest twardo. Jest dobrze. A co my tutaj mamy? Ale klimacik, zobaczcie. O, woda szumi. Tu mamy chyba jakieś bobrowisko. Tylko trzeba uważać, żeby nie wejść w jakąś dziurę właśnie, nie wpaść. Zobaczcie, jak fajnie się odbija słońce w wodzie. Nie wiem, czy wy to słyszycie. Dam wam tu mikrofon, żebyście słyszeli. Zobaczcie, jak fajnie woda szumi. Ale klimacik. Uwielbiam takie coś. Zobaczcie. Wokoło jest cisza.
Widzicie tam daleko? Tam, to białe? To jest ta stacja, na której byliśmy. Jechaliśmy tamtędy, tamtędy, tamtędy. I tutaj jadę do tych bunkrów, ale powiem wam, że na cienkich kołach tutaj ciężko się jedzie, dlatego że zapada się ta trawa całkowicie jeszcze pod moim ciężarem. A tutaj nie da się po tym błocie w ogóle jechać, bo się rower po prostu tak samo zapada i zatrzymuje się, bo to są takie doły i takie w ogóle. Także nie wiem, czy dzisiaj w ogóle się wybiorę tutaj do tych bunkrów, czy po prostu, bo teraz odwilż jest, zaczekam po prostu, aż ta woda trochę zejdzie, bo tam ciężko w ogóle dojechać, a tym rowerem w tych cienkich oponach to jest ciężko. Słuchajcie, ja już wróciłem. Cały jestem mokry, bo się takie ciepło zrobiło, że mówię wam, że masakra. Słuchajcie, jeżeli odcinek wam się podobał i chcecie więcej takich odcinków, to napiszcie mi w komentarzu to, że chcecie po prostu, to ja będę wam kręcił, bo nie na darmo mój kanał nazywa się Wędrowne Grządki, a jako że wędrowne grządki, także będę też trochę wędrował po różnych działkach i różnych fajnych miejscach. Ja uciekam i dziękuję, że jesteście i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.